Okej. Więc tak. Nie mogę jakoś przywrócić tego. No i nie wiem, co zrobić. W tym momencie będzie ciężko w sumie. Nie wiem, co zrobić. Statystyki, nie wiem, nie mogę wyłączyć jakoś tego. Część druga. A, włączę inną, dziwną. Dobra, nie włączam miniaturki. Dostosowane połączenie tu mam. A tu niby trwa, to trwa, ale nie działa. Nie wiem, jak tu przywrócić. W tej chwili YouTube nie wyda danych z tego. Tu wyklucz. Musiałbym coś, nie wiem, resetuję to. No nie wiem, to, to bym to jeszcze pewnie zakończył. Aha. Taki mam klucz jakiś. Skopiuję to sobie. Nie wiem. Hmm, to jest ciekawe. Tu nic nie mogę. Dobra, nieważne. Będzie tak chyba. No i tyle. Nie mam tu co zrobić. Po prostu ten stream będzie trwał wiecznie. Rok. Tak zrobimy, że ten stream będzie trwał rok. Po prostu ten, co tam jest. Tu nieważne, coś mi wyskoczyło. E, dobra. Okej, więc tak. E, napiszemy trwał rok do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. No, takie coś. Okej, gra się wczytała. Więc pokazałem już trzy D. Chyba na trzydzieści dwa. Zobaczymy, ile mam na streamie, to prowadzę streama teraz. To tyle samo prawie. Więc nie.
No i tak, tak, ten trwa. To jest jeszcze jakieś zmiany, co tu zaszły i plany. No to tak, powiem jeszcze, że tak, tu będzie jeszcze może jakieś cztery D zrobię. Jak tu będzie takie długie to, to trzy D część, a cztery D jeszcze zrobię taką jakąś, jak mi się coś uda. No i, no i to będzie koniec i wyjdziemy stamtąd jakoś, bo on nas zamyka ogólnie w tym, w tym świecie jego. I tak, dostanę dodane oczywiście achievementy do tego tłumaczenia tych tekstów, e, więcej tłumaczeń rzeczy. Na pewno więcej pokoi dodam. W różnych stronach będzie więcej pokoi. Pokażę wam również pokoi trochę, które dodałem. Więc dobra, dodałem trochę pokoi. O, taki, taki. Tu jest taki most fajny. Tu jest takie rozwidlenie, to jest początek, jak wchodzimy. Tu jest magazyn, w którym będą się respić rzeczy. Tu jest, jak tu mamy, to tu jest to na prawo. To tu mamy. I tu się pojawia S C P czterysta pięćdziesiąt siedem. Tu też jest kolejne, tylko te jeszcze nie działają. Tu jest, są też takie drzwi zniszczone. No i tu będzie dalej. No i tak to wygląda. Również tu jest ta jego cela. Tu jest też jakiś pokój. Korytarz tu jest, tu też pokój kolejny. No i tu już nie ma. Będą też, zrobię ich więcej oczywiście pokoi. No. Jak widzicie, no tak większość się prezentuje. Y, w tym update'cie właśnie będą tak więcej pokoi, jeszcze jeden S C P, najprawdopodobniej S C P tysiąc czterdzieści osiem. E, jeżeli mi się uda go zrobić, wtedy będzie się respił. No i tyle, jeżeli chodzi o tą grę.
I też oczywiście funkcja e, pominięcia, skipnięcia intro, no i achievementów, więcej tłumaczeń. No i to chyba tak na tyle z tego update'u, co będzie z tym. A powiem wam, co z Dark Deeps, bo Dark Deeps, chodzi z nim o to, że on będzie, ale nie chcę wam nic z tej gry pokazywać. Nic na razie. Chcę pod koniec ferii w ogóle dać jakiś zwiastun, bo to już taka gra będzie bardziej lepsza i w ogóle. Taka już jak gry bardziej. Totalnie już będzie jak gra normalnie. Nie, jeżeli może nawet płatna będzie, jak mi się uda, ale nie wiem. No i tak. Ym, Dark Deeps wyjdzie pod koniec sierpnia tego roku. No a zwiastun się jakiś pojawi w lutym jeszcze. Więc to w sumie tak większość z tych rzeczy ważnych. Widzieliście już na poprzednim streamie, jak to w sumie wygląda, tu to trzy D. Tego chyba nie widzieliście pokoju, bo mi zacięło streama i wszystko i nie wiem, co z tym dalej. No i to tyle. Mogę wam w sumie jeszcze pokazać, bo nie ma w sumie tych zmian aż tyle, ponieważ robiłem tamtą grę, trochę chciałem porobić coś innego przez ten tydzień. No ale już skończyłam. No, mamy nawet to udostępnione, więc mogę wam dać link do tej gry. Dodam jeszcze coś pokoju w ogóle. No ale to nie wiem jeszcze, czy to pokazywać wam, czy nie. Możemy w sumie pokazać, jak tam wygląda w ogóle. Uczestników nie ma. Cisza. Hmm. No osiem minut to jeszcze tam z dziesięć minut. piętnaście. No dobra, więc to jest w sumie taka, to jest prosta gra ogólnie. W S A dochodzimy, zdobywamy ekwipunek, zdobywamy klucz. To jest taka pierwsza plansza. Tu nie musimy tej skrzyni otwierać. Możemy. Tu mamy kluczyk.
Tego tu musimy tego jednak droga wyjścia. Miał to inaczej wyjść, miał to być profesjonalniejszy ten stream. I w ogóle miało być więcej rzeczy, no ale trudno. Jest jak jest. Dojdę do bossa i wam pokażę. Widzieliście to w ogóle na poprzednim odcinku, ale teraz to widzicie. Więc tu było ta część, to wam pokażę. Coś się stało. Teleporter szósty. Czekajcie chwilę. Teleporter szósty. Co się stało? Bo jak ja testowałem, to wszystko działało. Nie ma takiego czegoś co jest. To jakiś... Nie rozumiem. W ogóle. Muszę porobić parę tego. Dobra, już restartuję. Bo nie było żadnych błędów, już testowałem. Najprawdopodobniej, bo mi się oczyściłam trochę tą grę. No bo myślałem, że tego pliku nie używam kolejnego. I go usunąłem. A przez to nie mam czegoś nie ma. Coś nie ten. Ten. Co jest? Dobra. Nie wiem, co się dzieje. Muszę pomyśleć. Dobra, dobra.